Witajcie. Mamy ciężki czas, chociaż jesteśmy tylko sąsiadami tych, którzy mają naprawdę ciężki czas, czyli czas wojny, czas utraty swojego miejsca zamieszkania. Tutaj kiedyś był pokoik dziecięcy, a teraz jest wielka dziura w całym budynku na przykład, nie? I powiem wam, że nawet mnie zamurowało. Mówię nawet mnie, bo akurat na live'ach w każdy poniedziałek o dziewiętnastej na drugim kanale omawiamy akurat apokalipsę. No i mówiłem, że przyjdzie czterech jeźdźców apokalipsy. Jeden to będzie wojna, drugi to będzie taki kryzys ekonomiczny, że całą dniówkę będziesz musiał przeznaczyć tylko na jedzenie i na nic więcej ci nie starczy. I ten pierwszy jeździec już gdzieś tam przemyka nam przed oczyma, drugi jakby się czai gdzieś za nim i dopiero teraz się odzywam, bo tak naprawdę e, mam wrażenie, że czego się nie powie, jest beznadziejne. Jakby nie da się słowami opisać tej sytuacji, chociaż niektórzy mówią i mają dużo racji, że w mediach jest wyolbrzymiane to, co się tam dzieje, nie? To nie jest tak, że non-stop przejeżdżają czołgi, że są wszędzie. Jak otworzycie sobie transmisję z Kijowa na żywo, tam gdzie są te kamerki w różnych miejscach miasta porozmieszczane, no to rzeczywiście tych strzałów jest mało. To już jest chyba druga noc, gdzie ci w mieście w Kijowie mówią, nie no to taka dosyć spokojna była noc, chociaż wieczorem mówią, ale ta noc będzie ciężka. Potem mówią, nie no w sumie to było cicho. Może to też dlatego, że właśnie w tym momencie trwają rozmowy, jakieś negocjacje, ale nie chcę o tym mówić, bo nie jestem ekspertem od tego. Po prostu z trudem znajduję słowa i, i jak sobie pomyślę o, o tragedii ludzkiej i ostatnio jakby swoim sercem staram się tak wsłuchiwać naprawdę w tego typu historie, bo słucham Sołżenicyna, polecam, na YouTubie jest cały audiobook Archipelag Gułag, to jest osiemdziesiąt siedem godzin, więc jestem chyba w trzydziestej, nie wiem, którejś, jestem dumny, że tak daleko <laughs> zaszedłem, ale jeszcze tyle przede mną. Ogrom, ogrom cierpienia ludzkiego w całej naszej historii i staram się przygotowywać psychicznie na to, co się może wydarzyć. Przygotowywać psychicznie na to, że mogą mnie gdzieś wysłać, bo mam kategorię A w mojej książeczce wojskowej. Przygotowywać psychicznie na to, że mnie pojmą, że być może będą mnie bić albo torturować. Teraz się okazuje, że nawet to nie musi być bohaterska śmierć za imię Jezusa Chrystusa, to może być po prostu pojmanie za to, że jesteś Polakiem i akurat jesteś na granicy. W każdym razie chcę wam powiedzieć, jest, jest piękny werset, na który wpadłem zupełnym przypadkiem w księdze Jeremiasza. To jest Jeremiasza pięćdziesiąt jeden, czterdzieści sześć. Oczywiście to są czasy Babilonu i, i Jeremiasz mówi do Izraelitów, którzy są w Babilonie i mówi tak: niech nie lękają się serca wasze, ni trwożą wiadomością rozgłaszaną po kraju, gdy w jednym roku rozchodzi się wieść taka, a w rok później inna, gdy w kraju ucisk panuje jeden tyran wymienia drugiego. Niech nie lękają się serca wasze, ni trwożą.
Bo najpierw jest taka wiadomość, a potem taka, tutaj Putin napada, tutaj mu nie wychodzi, ale tutaj straszy bronią jądrową, tutaj pani wysoko postawiona mówi, tej nocy Rosjanie wyślą wszystkie samoloty na nas. Potem rano mówi, och, ta noc była akurat spokojna, no szczęście, chwała Bogu, nie? Najpierw jest jedna wiadomość, potem jest taka i ja przyznam się też za bardzo się przylepiłem <laughs> do tych wszystkich ekranów, sprawdzam co tam, jaka jest ostatnia wiadomość. No myślałem, że jestem bardziej duchowym człowiekiem, <laughs> niestety, niestety nie. I jak się pytałem Pana Boga, Panie Boże, weź mnie jakoś z tego wyciągnij, czy mógłbyś mi dać jakieś słowo. I słuchajcie, na samej modlitwie nic konkretnego do mnie nie przyszło, ale jak przeszedłem do przeglądania moich fiszek z wersetami, co robię zawsze na telefonie, tam przeglądam te fiszki, żeby się nauczyć wersetów na pamięć, to akurat przyszedł jako jeden z pierwszych werset z Przysłów dwadzieścia dwa trzynaście, e, <laughs> rewelacyjny, gdzie jest napisane: leniwy mówi, lew jest na dworze, na środku ulicy mogę być zabity. Czyli człowiek, który się tak boi, że nie chce wychodzić z domu, no bo mówi, jest tyle niebezpieczeństw na, na dworzu, nie? I w starożytności chodziło o to, że on jest leniwy, bo nie chce mu się wychodzić do pracy. Ale ja tej samej wymówki używam do tego, żeby nie pracować tak solidnie, z takim zaangażowaniem, jakbym mógł, tylko patrzę, gdzie ten lew jest, nie? Na której ulicy, a w sumie bardziej niedźwiedź. <laughs> Nie. Gdzie ten niedźwiedź jest? Na której ulicy, w którym województwie, do którego miasta doszedł? To jest też oznaka lenistwa i to mi Pan Bóg pokazał. Obyśmy się po pierwsze nie trwożyli, bo te wiadomości raz są takie, a potem są siakie. Jak to powiedział ktoś mądry, ogromna większość rzeczy, która nas martwi, nigdy się nie wydarza. Jak na przykład ten nalot nocny, którym ja się martwiłem, bo chyba ukraiński wywiad coś wiedział, a potem się okazało, że albo nie wiedział, albo tamci zmienili decyzję. W każdym razie martwiłem się nalotem, który akurat ten się nie wydarzył. Nie? Oczywiście nadal jest mi strasznie smutno z powodu tych wszystkich nalotów, które się wydarzyły. Nie? I, i, i napisałem do mojego ukraińskiego przyjaciela, że, że się modlę o to, żeby Pan Bóg chronił te wszystkie niewinne życia. Natomiast były takie wiadomości, którymi się martwiłem, a, a to były wiadomości o domniemaniach, które się nigdy nie wydarzyły. Nie? Więc nie przejmujmy się, nie trwóżmy się z powodu tych wiadomości. Nie zajmujmy się też aż tak bardzo tymi tyranami, bo jak jeden zejdzie, to po nim przyjdzie następny i będzie albo lepszy, albo będzie jeszcze gorszy. Putin nie jest tylko taki sam jeden, tam jest całe środowisko takie, jest to oczywiste. Z kolei mam wrażenie, że cieszymy się, że zamykamy, kompletnie się odseparowujemy od Rosji, zamykamy tego lwa w klatce, ale prawda jest taka, że już możemy czuć oddech na swoim ramieniu innego lwa, z którym się zamykamy na zewnątrz. Bo on tam aresztuje ludzi, którzy pokojowo protestują. No a co się dzieje u nas w świecie tak zwanym zachodnim? W Kanadzie ostatnio doszło nawet do tego i ludzie zaczynają otwierać oczy. Ej, chwileczkę, rządy mają nad nami aż taką władzę i uchodzi im to na sucho. W Kanadzie dochodzi do tego, już nieważne, czy, czy jesteście za tym, o co chodzi tym trackerom, czy nie, ale rząd kładzie normalnie, za przeproszeniem, łapę na kontach prywatnych i po prostu zamrażają pieniądze. Ludzie się zrzucają, okej, robimy taki protest, zrzucają się i nagle rząd mówi, łaps, te pieniądze są nasze. Więc mamy się nie trwożyć, a zobaczcie, że nie jest to takie proste, jest to dosyć trudne w naszym współczesnym świecie, gdzie wiadomości właśnie mamy dostępne ciągle. To już nie jest tak, jak było napisane u Jeremiasza, że w jednym roku jest jedna wiadomość taka, w następnym roku <laughs> taka. Ja na przykład obserwuję taką jedną stronę, gdzie są tak zwane update'y co kilka minut. Pach, tu jest taka wiadomość, a tu taka wiadomość, pach, a tu taka wiadomość, nie? Więc nie powinienem się trwożyć tym, bo to jest taka bezsensowna zmienność i nie powinienem się tym trwożyć też dlatego, że to jest trochę wyolbrzymiane. Nawet wirus, który jest taki niedostrzegalny okiem ludzkim, to nagle ma dwa metry, bo mam taką plazmę na ścianie. No ja akurat nie mam, nie? Ale niektórzy mają i oglądają tego wirusa. Matko, on jest taki duży. To po co te maseczki? To ja powinienem nosić chyba poduszkę powietrzną. A potem widzimy tylko te czołgi, czołgi i dziury i wielkie kłęby dymu, nie? Chociaż tak naprawdę w centrum Kijowa nadal jeżdżą sobie autobusy, samochody, ludzie normalnie chodzą do sklepów. Ja oczywiście tutaj pewnie dostanę po głowie także, że umniejszam e, cierpienie ludzi. Nie umniejszam, ale no obyśmy się wszyscy zgodzili tutaj i zauważyli, jak media wyolbrzymiają, bo nawet coś, co jest tragiczne, straszne, też można wyolbrzymić, też można na to zareagować nieadekwatnie. Bo najpierw robimy taką medialną reakcję mocną na te wszystkie wydarzenia, a potem mówimy, ale czemu wszyscy stoją w kolejkach do bankomatów? Ale czemu <laughs> wszyscy tankują samochody, co za głupki? E, no nie wiem, no to może zacznijmy od siebie, to my reagujmy adekwatnie do tego, co się dzieje i później inni nie będą panikować, nie? Poza tym lekiem na taką panikę jest moim zdaniem właśnie przygotowywanie się psychiczne. Znowu polecam posłuchać sobie Sołżenicyna w tym czasie, co byś może obejrzał Taniec z Gwiazdami albo jakiś sezon Wiedźmina czy coś, to sobie posłuchaj Sołżenicyna, prawdziwej historii, nie? Jeśli lubimy takie dramatyczne, demoniczne historie, no to proszę bardzo. Samo życie napisało najgorsze, najtragiczniejsze historie, jakie, jakie znamy. Nie? Natomiast jeszcze raz bardzo gorąco modlę się za wszystkich Ukraińców. Jeśli jesteś takiej narodowości, przyjmij wyrazy najgłębszego współczucia i podziwu. Myślę, że cały świat jest zdziwiony, ja też, jak odważnymi ludźmi są Ukraińcy. Nie? Najbardziej mi zapadł w pamięć ten filmik, gdzie Ukrainiec jedzie samochodem i kręci tych, co stoją z czołgami, i on podjeżdża do nich samochodem i mówi, co, zepsuł wam się czołg? A oni mówią, nie, paliwa nam zabrakło. I on do nich wtedy mówi, słuchajcie, nie wiem, czy to widzieliście, to może was podwieźć z powrotem do Rosji i słuchajcie, a oni się śmieją, ho, ho, ho.
To jest niesamowicie dziwna sytuacja, bo niektórzy mówią, to jest wojna, to jest jak, to jest prawie trzecia wojna światowa. Wiecie, żeby była wojna światowa, nie wiem, czy właśnie nie trzeba takiej naprawdę skutecznej propagandy, jak była za czasów drugiej wojny światowej, nie? Że Niemcy naprawdę uważali, że są nad ludźmi, a że Żydzi to jest jakaś mniejsza rasa i to jeszcze zawszona, która przenosi tylko tyfus. A tam widać, że ci Ukraińcy i Rosjanie często lubią się nawzajem i nie mają nic do siebie. Nawet żartują jedni z drugimi. Cywile ukraińscy z czołgistami rosyjskimi. To jest dla mnie niepojęte, nie? Także bardzo dziwna sytuacja. Nie do końca pełnowymiarowa wojna. Trochę jednak chyba szastamy tym słowem, nie? No ale z drugiej strony tego typu mocnej terminologii używa się też po to, żeby coś wymusić na krajach zachodnich, szybszą reakcję i tak dalej, i tak dalej. Powiem jeszcze ostatnią rzecz, przepraszam, chciałem krótki filmik <laughs> nagrać. Jeszcze jedną rzecz powiem, bo są bardzo ciekawe wystąpienia pana doktora Jacka Bartosiaka. Bartosiaka? Tak, Bartosiaka. On niedawno w grudniu przedstawił swój pomysł, nie tylko swój, ale tam ma jakiś zespół ekspertów. Przedstawił taki pomysł na armię nowego wzoru, żeby w Polsce przeorganizować naszą armię, zrobić z tego coś nowoczesnego, coś bardzo dobrze przemyślanego i zorganizowanego. I on w tym projekcie, który przedstawił już w grudniu, mówi, że my tak bardzo liczymy na NATO i te wszystkie sojusze. Prawda jest taka, że my musimy przygotować się na to, że będziemy musieli długo walczyć sami, wytrzymać chociaż kilka dni, tydzień, dwa tygodnie i dokładnie to widzimy, jak się dzieje na naszych oczach, że przez pierwsze parę dni, zauważcie, Niemcy nie odzywali się słowem. W końcu się okazało, że te nawet pięć tysięcy hełmów tam nie dojechało tam, gdzie miało. Nie chcieli dawać żadnej broni, nie chcieli Rosji wykluczać z tego tam programu SWIFT. Przez pierwszych parę dni milczeli i mieli nadzieję. Zobaczcie, jakie to jest tragiczne, jak sobie uświadomimy, że tam niby odseparowujemy się od jednego lwa, ale tutaj jak ludzie są bezwzględni, jak, jak nadal chcieli robić interesy z Putinem, nadal można powiedzieć, że, na, że nawet mieli nadzieję, że ten Kijów szybko upadnie i nie będzie trzeba robić żadnych sankcji, tylko będzie po sprawie. Ale Ukraińcy wszystkim zrobili takiego psikusa, że się bronią po prostu, że wypruwają sobie żyły w walce o wolność, suwerenność swojego kraju i okazuje się, że no w końcu po trzech dobach, czterech, to Niemcy mówią, no dobra, rzeczywiście, kurczę, nie no, oczywiście, oczywiście widzimy tą tragedię cywili, nie? Dopiero wtedy się obudzili. I to jest straszne, ale to trzeba sobie uświadomić i póki Pan Jezus nie wraca, rzeczywiście chyba zmodernizować naszą armię, dlatego też puszczam wieść o tym raporcie, o tym projekcie Armii Nowego Wzoru. Może warto się z tym zaznajomić, może warto zapytać polityków o to. <laughs> Póki Jezus nie wraca, warto zmodernizować swoją armię i być świadomym tego, że w dużej mierze być może będziemy sami. Chociaż mamy już dużo lepszą sytuację niż Ukraina, bo u nas stacjonują ci żołnierze amerykańscy, tylko że znowu jak oni będą mieli problem z Chinami, to się przeniosą na tamtą flankę.
Nie? I koniec końców my musimy być gotowi sami do obrony swojego kraju i zobaczcie, jak to działa. Widać, że nawet jeśli nie wygramy sami, według naszych szacunków, to musimy jak najdłużej bronić swojego kraju, bo, bo wtedy, w tych czasach tak wojna wygląda, że cały świat ją ogląda. Zdjęcia budynków cywilnych zniszczonych tak bardzo przejmują ludzi, bo boją się, że będą to mieć u, u, u siebie samych, że chcą wysyłać pieniądze, chcą wysyłać uzbrojenie, chcą pomagać w jaki tylko sposób mogą, karać sankcjami napastnika i tak dalej. Bardzo jest to dla mnie odkrywcze, nie? Tak już zostawiając teologię, jak wyglądają te mechanizmy geopolityczne. Bardzo to jest ciekawe. Bardzo dziękuję za uwagę. Kłaniam się serdecznie, pozdrawiam nisko. Szalom. I kochani, jeszcze jedno. Będzie dobrze. A jak będzie źle, to też będzie dobrze. Bo może być dobrze, ale może być też bardzo źle. Ale jeśli w swoim wnętrzu jesteś zjednoczony z Jezusem Chrystusem, wszystko będzie dobrze. No. Z Panem Bogiem.